Właśnie, zaprezentuję wam, czegoś nauczyłem dzisiaj. Patera.
A, patera?
Da się, że on umie robić bąbelki?
Dobra, nie teraz, Nie, jeszcze.
Bąble mydlane? Nie.
Ale nie potem.
Wow.
Jednego szluga napierdolił, jak jechał rowerem, kurwa, na przystanek, drugiego szluga napierdolił na przystanku, a potem od razu trzeciego, ja się tak na niego spojrzałam, myślałam sobie takie, ja pierdolę.
Co cooldown.
Trzeba sobie przypalić
<laughs> cooldown.
Kurwa, on ma 16 lat.
Jesteś pewna, że nie widziałaś go w Sierpcu?
Nie, musimy iść invade'a, musimy iść invade'a. Zasada pierwsza esa squad, znaczy idziemy invade'a. Tędy, tędy.
Wkurwiony.
Dawaj, dawaj!
Zori!
Sorry, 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 Dobrze, dobrze, sorry.
Dawaj, dawaj.
I Kokokara trzy trupy zrobił, dobrze, sorry. Byłem przy wszystkich killach.
Gratulacje, użytkowniku. Wygrałeś iPhone'a 10.
Waka, waka, e, e. Zamina, mina, sangariwa. It's time for Africa. Mistrzostwa Świata 2014 to był taki klimat.
A nie 10?
Ja 10 za młody byłem. Miałem 4 lat. Nie no, co to robi grzyb Kcajo? I o co chodzi? I kurwa grzyb Kcajo.
Dzięki, Maciek.
I spesował, żeby się zaczął Ricky.
I taki zje.
Weź zamknij tę pizdę, pajacu, bo jakiś pierdol.
Kawał, ty na Discordzie taki FIFA Rafa jesteś. Jak podejdę do ciebie w szkole, to od razu płaczesz.
Podchodzi do niego i płacze.
Ostatnio jak ci lepę wyjebałem, to nie byłeś taki cwany.
Kosa.
Co jest? Co jest? Nie! Nie! Ja się kręcę!
Przysięgam, już myślałem, że
Już mi serce zaczęło bić!
Jak pie, jakby psa kopali.
Kokudzi, kogo najbardziej nie lubisz w esa składzie?
Czekaj, musiałbym się zastanowić.
Piątek, piątek.
Piątka nie ma na jeszcze przecież.
Nie!
Dudnienie, dudnienie, nadchodzi dudnienie, dudnienie.
Uważaj! Idę po ciebie!
Słuchaj, sprawdźmy to. No ten item nie potrzebuje kilofa. Rasizm, rasizm.
Nadchodzi rasizm.
O, Murzyn, Murzyn, Murzyn tu idzie!
W dniu niedzielnym Pyrkonu.
Play and go, sklep z grami.
Co? Walczak Alicja Kwiaty.
Walczak Alicja Kwiaty?
Dave, ty jesteś kurwa upo, ja...
Jestem
Bifi będzie w lateksie?
Mów lateksie!
Nie!
A może jeszcze sukienkę biorę sobie, chłopaki, wiecie, będę sobie...
O, no, no.
Ale że
W lateksie?
Nie, wszyscy we mnie wchodzą. Ja pierdolę, moja dupa. Ja to patrzę.
Kto ma wiedzieć, ten wie.
Ja pierdolę.
I potem poszedłem na lewo. O kurwa, dropnąłem Hatsune Miku, ja pierdolę!
A dajcie mu powiedzieć.
Na samym początku.
Ja jeszcze żadnych tasków nie zrobiłem.
Zamkniesz tą mordę, śmieciu jebany.
No i komuś poszedł do lewej strony z Baldym i Baldi nie żyje. Bo ja byłem Ja byłem w adminie, co ty w ogóle gadasz?
No ja byłem na adminie. Nawet ci mogę shota zrobić specjalnie. 30 sekund.
No ale nie zrobię niestety, bo się gra kończy.
Pomijacie przez najważniejszy fakt, a raczej dwa nawet fakty pomijacie. Mam nadzieję, że skipnęliście, a nie idioci głosujecie na Jabola. Pierwsze, Jabol jest debilem. Po drugie, w labie Bifi robił taska na lachy.
Kurwa, Eco Players.
To jeszcze coś pisze, nie? Taki fel. Mam nadzieję, że Sonie spędzi święta.
Tak zbadam twoje jądro, Maldezjusz.
<laughs> To zajebiście kiedy. <laughs> Ale mulaczkę sprzedałem.
Jezu, muszę mamie tą Nigerię mixtape puścić, taki banger. Pora za... Nie, że on mnie prawie zamordował z jakiegoś pizdy.
Dobra, to ja piszę do supportu, czy im się podoba mój nick aktualny.
<laughs> Nie mają co robić. I to ocenka mojego niku od 1 do 10.
Wiesz, co potrzebuje mój Full Metal Alchemist?
Metalu. Kondoma? Co się będziesz jebał?
Będzie na Rafał i ja. Rafał i ja. I o chuj chodzi.
Nie mogę.
Kurewsko Salty.
Saltir.
I co ty kurwa robisz tym koniem zażyganym? Obszczaj się kurwa, no tak, posikaj się kurwa na tych moich raptorach, wypierdolę ci matkę tak kurwa z samochodu, że połamie wszystkie kości kręgosłup!
Byłem na wizji.
Przepraszam, mój
Spokojnie, drugi exhaust.
Jezu, no Jezu.
Captain, you
<laughs> Ale pączki zakręci.
I mają tak trochę teamkom do pizdy.
Że to jest Ej, co?
Czemu ja mam Jarvana?
Ja Kartusa piknąłem.
Ginę. Nie ginę, kurwa. Oblodze, oblodze. Kurwa loda ci zrobię, Kuba.
O. Łapię.
No i...
Dobra, zajebiście, nice, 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 nice. Kończymy, jest po grze.
Tak, kończymy.
Jest po grze.
Spania, dzieciaki.
Crazy Frog nie żyje.
Nie mów tak.
Nie, bo się okazało, że Crazy Frog nie żyje, to ja nie wiem, co ja bym zrobił.
Iwernem supportuje drużynę.
I nie pokonam nikogo, baby. Nawet 5 na 1.
Co na grzale, wariacie.
Tryna mąka, tryna mąka. Idę, idę, idę. Zamykamy, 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 zamykamy. Dobra, tego, bijcie, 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 błagam was. Bijcie, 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 bijcie.
Nie wiem jak dogonić, nie wiem jak dogonić, nie wiem.
Dobrze, Koko!
Ej, puszuj tego kurwa balu C1, kurwa debil jebany.
I tak Ali zostaje, i tak Ali zostaje, i tak Ali zostaje. Kurwa, ja zaraz nie wytrzymam psychicznie.
Spokojnie, krasno.
Gramy w co ja widzę. Ty zaczynasz, sorry.
Żółty bardzo blisko mnie.
Kiki. Simple holo, naklejka.
Żółty rozrusznik do Ursusa.
<laughs> Dobrze.
Przy biurku trzyma. W razie czego.
Ja go nie puszczę. Ja go wyślę na rydzewo do twojej babci. Dzień dobry, ja jestem kolegą Kuby.
Aha.
Proszę, proszę, zapraszam. Kawy, herbaty.
Ale szczerze, ta gra jest warta każdych pieniędzy. No ironic.
I
Nie zagrał. <laughs> No to ja byłem.
To wysadziłem?
No.
Zajebiście.
Chłopie.
A ktoś zginął?
Tak. 200 uczniów.
A kiedy wybuchło?
No dzisiaj, jak wyszliśmy.
A równo z dzwonkiem, 15 chyba.
No.
Chodź tu! Dobrze, Casilla. Samego siebie chwali.
Akser, mogą mówić co chcą, weź się nie przejmuj.
Jak jesteś debeściak.
Nie no, szczerze Akser, wbiłeś na flexa, no i sukces. Wbiłeś na normala, kolejny sukces.
Dawaj do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Kurwa ma.
Nie, tak nie graj.
Easy peasy lemon squeezy, panowie.
No nie bij tych minionów, no ty jesteś pierdolnięty jakiś. Jedziemy na mondial!
Jest kurwa.
Taniec brzucha.
No to się należy ranga, Grzybu zrobił taniec brzucha na streamie. Dobra, to tyle, elo.
Elo. Jakie ja ich nie lubię. Trzeba pokazać, kto dominuje. Już i tak w sumie widać. Jakiś furas? Myślisz, że na takiego chłopa z włócznią wygra?
Deserter Day. I się chwali.
I się chwali, że jest dezerterem.
Nie, moja farma miłość Anserowi, oddawaj ją!
Nie no, ja tylko tak przy tym pogadać, bo tu się wstydzę grać, bo jestem nobem.
No bo jakby GP nie istniał, bo to jest dla cweli postać jebanych. Pierdolonych, zagrzybiałych, obspermionych, cweli jebanych, idiotów, jebać Gangplanka. Nie lubię go. Jak ktoś gra Gangplankiem, to go własnoręcznie zabije, brutalnie, ukryje zwłoki.
Patrz, to my Bifi, tak jest dwa super malutkie.
Pojebane.
O, widzisz.
No nie!
A, ty jebana!
To było tak idealne!
No ale skoczyła, bo jest kurwa szmatą jebaną. Koku Johnny!
Dawaj, słońce, dawaj!
Dobrze, słońce!
Jezus,
Dawaj, słońce!
Robisz to! Dawaj księżyc!
A ty jakie dzwonki? <laughs> Nie wie, on nie wie. Idiota! Idiota to jest. To jest idiota. Kurwa.
Tu, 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 tu. Tylko cika, pa, paka, Edgelord Ksawery. Muszę zamienić się w ciemność, bo inaczej się pożygam.
Ten skin jest tak pojebany do Barona.
Dzięki!
Kokuśni, czy mogę od dzisiaj nazywać cię Karaś?
Ej, a kurwa ty, on wygląda, jakby to była jego młodsza wersja.
<laughs>
Dobra, kurwa, siomale ponad lale.
To są moi przyjaciele. Nie to co ty.
Młodszą siostrę i jakiś tam typ kurwiał strasznie, tam wyzywał, tam jej dokuczał czy coś takiego. No to mój kolega mówi, myśleliśmy sobie z kolegami, co tam ma powiedzieć. I mówimy, doszliśmy do wniosku, że dobra, powiedz tak, my przyjdziemy do ciebie pod szkołę, ale ty mu powiedz, że jak jeszcze raz coś tam będzie cię wkurwiał, to ma wywóz do Niemiec. Podjechaliśmy kurwa autem, wzięliśmy ją, na drugi dzień ją przepraszał.
Kurwa! Ja pierdolę. Kurwo jebana szmato ruchana. Polaku jebany. Stary.
Slow za milion o tej dziwki jebanej. Na chuj mam te buty, jak to kurwa nawet nie działa. No nie wiem, no kurwa.
Pomogę ci.
Dobra.
A
kurwa, chodź!
Sprawdzam swoją czujność, bo mi opowiadali, że ponoć nie śpisz 3 dni, 2 noce i 5 tygodni.
Idziemy na Blue invadować. Tylko wejdziemy do tego krzaka.
Nie no, zajebisty invade.
Kobiety zawsze jakieś problemy mają.
O, to jest akurat pik plus jeden problem.
A zaruchałeś chociaż Fisher kiedyś?
Pewnie. Nie No, w snach to mi się zdarza często.
Naprawdę?
Chodź.
Ma tego. Ma jajko.
No, Kubuś, pokczam!
Dlaczego nie dostał mojej?
Nie, dlaczego Garen jest champion dla śmieci najgorszych idiotów?
Tomek Bączy! Pokczam!
Ja mam akurat grać.
Elo.
Ej, kolego, podejdź tu, kurwa, kolego! Ja pierdolę.
O, ale zoraliśmy.
Znaczy jak go spotkam w dżungli, to powinienem mu zjebać łeb o krawężnik, tylko problem jest taki, że jeśli dostaniecie ganka, to nie mogę nic na to zrobić.
Trochę zintowałem ci tą dżunglę.
No. Możesz przestać? Trzeci raz! Dostaję exhausta! O chuj tu chodzi? Oni w ogóle to kurwa używają na kogokolwiek innego?
Dobrze, pałką.
No debil.
I na chuj on się śmieje zjebany.
Nie wiem.
Exhaust! Jeszcze jeden exhaust!
Najłatwiejszy kill.
Haha, 1100 damage z ulty, lol!
Z chuja mi spermę zjada, ziomek.
Fisher, dawaj.
Nie, ja bym tylko powiedzieć ara ara fajnie.
To dawaj.
Ara?
Ara ara.
No to nie było fajne.
kurwa. Nie, on się wczuł w to, on już wiesz, on to czuł w dupie.
Dobra, nagrane?